Często widzę, że poszukujecie, poszukujemy wielu informacji, jak być szczęśliwym. Tak ogólny temat nigdy nie jest dobry do szukania na zewnątrz, ponieważ szczęście wynika z tego, co robimy, kim jesteśmy, jak o sobie myślimy. Szczęście to zawsze coś, co wynika z jakiejś wykonanej pracy. Jeżeli pójdziesz do pracy, stworzysz jakiś projekt, zarobisz dobre pieniądze, to czujesz się szczęśliwy. Wracasz do domu, aż podskakujesz. Dziecko, jeżeli coś zrobi własnymi rękoma, dojdzie do czegoś, przychodzi się, chwali rodzicom i to jest nagroda sama w sobie. Ono nie potrzebuje żadnych pieniędzy, żadnych zabawek. Wystarczy, że urośnie, że zrobi coś ważnego dla siebie, że rozwinie się wewnętrznie i ta sama ocena wysoka za ten projekt, za tą rzecz, za kolorowankę, za ułożenie Lego wystarczy mu jako nagroda. My, dorośli, szukamy nagrody zewnętrznej. Chcemy, aby ktoś nas chwalił, chcemy, żeby nas poklepał, żeby zapłacił nam pieniądze, żeby na social mediach wyświetleń było co najmniej dwa miliony, no bo mniej to nawet nie ma sensu. Dlatego nasze szczęście związane jest z oczekiwaniami. Nie z ciężką pracą, nie z tym, co robimy i tworzymy, tylko z oczekiwaniami, co będzie, gdy zrobimy to i to i to. Jeżeli nie masz oczekiwań, jeżeli tworzysz coś ważnego dla siebie, rozwijasz się pod kątem swoich umiejętności i talentów, to na pewno będziesz szczęśliwy, będziesz się cieszyć małymi rzeczami, czyli rodziną, czyli przebywaniem, czasem spędzonym wspólnie przy kolacji, gdzieś spacerem po lesie, cokolwiek małego będzie cię cieszyło. Jeżeli będziesz miał wielkie oczekiwania, a przy tym jeszcze nic nie robił, nie robiła, to będziesz ciągle sfrustrowany, zmęczona i będziesz się czuć wypalonym, jeśli chodzi o swoją osobę.